Uchwała Rady Miejskiej w Górze Kalwarii. Tak, paragraf pierwszy. Wyraża zgodę na wzniesienie na terenie Góry Kalwarii pomnika Adama i Ewy, upamiętniającego rolę Żydów w historii Góry Kalwarii. Paragraf dwa. Koszt projektu i wykonania pomnika pokrywa wnioskodawca. Czyli został wykreślony zapis, który wskazywał konkretne miejsce.
Zadzwonił do mnie pan Małberg, to jest pan jeden z członków tej fundacji, i zapytał, co w związku z powyższym. Ja powiedziałam, że jest propozycja taka, żeby to pobudować na terenie przy um, um, tam, gdzie była dawna synagoga i budynek, w którym mieszkał e, cadyk. E, no, niemniej jednak jest jeden mały problem. E, ja wzięłam wypis z rejestru gruntów e, i pokazałam, e, zresztą panu przewodniczącemu również, własność, tak jak powiedziałam, jest osiemnastu osób, a w użytkowaniu Gminnej Spółdzielni Samopomoc Chłopska, ale własność stanowi pa, państwa Alter Abraham Mordka, Alter Chemia, Alter Lewek, Alter Lewek drugi, Alter Mendel, Alter von Moszek Całek, Alter von Hajasura, Alter von Moszek i tak dalej. To nie ma co czytać, osiemnaście, osiemnaście osób. Komplikuje, żeby tam móc postawić, bo ja nie wiem, czy dostalibyśmy jakąś zgodę, tam, nie wiem, muszę jakoś to przebrnąć. Natomiast rozmawiałam również z panią Blicharz, to jest córka pana Price'a, który się tam, powiedzmy, tak wypowiedział i tu były opinie państwa, żeby się z nim skontaktować. Więc jak on to zobaczył, ten projekt i powiedzieli, no to powiedzieli, no jak to, jak to jest Adam i Ewa, no to jest wielokulturowość i my też jako religia katolicka pochodzimy od Adama i Ewy. A tam, gdzie nie będzie napisane, że to jest poświęcone pamięci Żydów, więc nie wiem, no musimy nad tym tematem pomyśleć.